Witajcie moi kochani, z tej strony Piotr Zaremba, czyli Pamiętnik Zootechnika, czyli zootechniczny głos dla odmiany w Twojej chlewni. Proszę Państwa, trzodą chlewną zajmuję się od 25 lat. Pracowałem przez większość swojego życia przy hodowli zarodowej, przy produkcji loszek PBZ bądź krzyżówkowych PBZ razy WBP. Oprócz tego miałem dużo do czynienia z hodowlą rasy Duroc, troszeczkę mniej Pietrain, Hampshire, a w krzyżowaniu towarowym korzystałem również z knurów rasy WBP. Ale do rzeczy, zajmijmy się naszą kochaną trzodą chlewną. Po łacinie jest to Sus scrofa domestica, bardzo ładna nazwa. Z systematyki wiemy, że jest to rząd parzystokopytne, rodzina świniowate, zwierzęta wszystkożerne, łatwo się mnożące, występujące bardzo szeroko na całym świecie. Co możemy powiedzieć o świnkach? Historia hodowli trzody chlewnej sięga według różnych źródeł albo 6-7 tysięcy lat przed naszą erą i zaczęła się w Azji, albo 12-13 tysięcy lat przed naszą erą i zaczęła się na terenie Mezopotamii. Dlaczego ludzie zainteresowali się hodowlą trzody chlewnej? Świnie są wszystkożerne, świnie stosunkowo szybko przyrastają, są bardzo plenne i da się je trzymać w stosunkowo prymitywnych warunkach. Dzisiejsze wyniki w hodowli trzody chlewnej, czyli przyrosty powyżej 1000 gram na dobę, konwersja paszy na poziomie poniżej 2,5 kg na kilogram masy ciała, czy też wynik rozrodu na poziomie 30 tuczników sprzedanych w roku od maciory, to aktualnie pewien standard, choć niestety ciągle ciężki do osiągnięcia dla niektórych gospodarstw. Hodowlę trzody chlewnej możemy podzielić na dwie podstawowe grupy. Na cykl otwarty i cykl zamknięty. Cykl otwarty to taki, w którym nie produkujemy wszystkich grup zwierząt.
Czyli albo zajmujemy się produkcją prosiąt, albo kupujemy z innego gospodarstwa prosięta bądź warchlaki i je tuczymy u siebie. Stado, ferma w cyklu zamkniętym to gospodarstwo, które nie tylko produkuje prosięta, ale także tuczy je do końca. Wśród gospodarstw tego typu wyróżniamy gospodarstwa towarowe i gospodarstwa zarodowe. Gospodarstwo towarowe to takie, które produkuje materiał tuczowy, natomiast gospodarstwo zarodowe produkuje materiał zarodowy bądź materiał dla ferm towarowych. Czym to się różni? Przykład. Ferma, która jest fermą zarodową, produkuje zarówno dla innych ferm zarodowych materiał czystorasowy, jak i dla gospodarstw typowo towarowych lożki, które są hybrydami, czyli krzyżówką dwóch ras, takim mieszańcem specjalnie dobranym, który wykazuje się, ale tylko w pierwszym pokoleniu, ciekawą kumulacją, ciekawą wybojowością niektórych cech produkcyjnych. Żeby mówić o produkcji trzody chlewnej, musimy ustalić sobie pewne definicje, którymi będę się posługiwał w dalszej części. I tak na początek nazewnictwo. Jeśli mówimy o osesku, mówimy o prosięciu świeżo urodzonym, czyli zwierzęciu, które nie ukończyło pierwszej doby życia. Prosie ssące to prosie, dla którego podstawowym pokarmem jest mleko matki. Z reguły maciory karmią swoje, one oczywiście są w stanie dłużej produkować mleko, ale z wielu względów ten okres trwa tylko 4 tygodnie, 28 dni. Następnie mówimy o prosiętach odsadzonych, bądź ogólnie o okresie okołoodsadzeniowym. Jest to jeden z bardziej, oprócz porodu, z bardziej newralgicznych momentów życia prosiąt. Okres okołoodsadzeniowy kończymy z reguły, mówię o praktyce dużo wielkofermowej, na szóstym tygodniu życia. Dlaczego? Ponieważ w tym czasie następuje zmiana działania przewodu pokarmowego świni. Pewne enzymy zanikają, pewne są wydzielane w większych ilościach, w związku z czym należy zmienić dietę prosiąt. Przy czym po zakończeniu tego okresu możemy już mówić nie o prosięciu, ale o warchlaku. Według GUS-u warchlak kończy się na 4 miesiącach życia.
Według praktyki hodowlanej jest to z reguły dużo wcześniej, ale przyjmijmy, że warchlak jest to moment, kiedy prosie zostało już odsadzone, ma ustabilizowany układ pokarmowy, ale ciągle jest za delikatno jak na tucznika. Jak długo trwa takie wydelikacenie? Tu z reguły decyduje czynnik masy ciała. O ile Holendrzy mówią o warchlaku już przy wadze 18-20 kg, Duńczycy, którzy są w Europie największymi producentami warchlaków do dalszego tuczu, z reguły mają ten koniec okresu warchlakowego na wadze 25, 28, a nawet 30 kg. Kiedy wiemy już, czym jest prosie i warchlak, następnym etapem są dwie drogi. Zwierzę może być albo przeznaczone na tucz, albo przeznaczone do dalszego rozmnażania się. I w tym wypadku możemy mówić o tuczniku, czyli o zwierzęciu typowo przeznaczonym na tucz. Będą to i samce, i z reguły wysterylizowane oraz samice. Natomiast w przypadku zwierząt hodowlanych będą to lożki i knurki, których nie poddano zabiegowi sterylizacji z tego względu, że niosły pewne cenne geny i były przeznaczone już, że tak powiem, od małego do dalszej hodowli. Mówimy wtedy o lożkach hodowlanych, czasami mówi się na nie lożki remontowe, czyli takie lożki, które wiadomo, że będą przeznaczone na rozród, ale jeszcze nie zaczęto ich użytkować rozpłodowo, czyli nie zostały pokryte. To samo dotyczy się części męskiej, czyli knurków reprodukcyjnych, knurków hodowlanych. One z reguły to trwa do 8 miesiąca życia, ponieważ zwierzęta przeznaczone na reprodukcję tuczy się dużo wolniej, po to, aby ich rozwój somatyczny nadążył za przyrostem masy ciała. Natomiast pozostałe zwierzęta to są typowe tuczniki i w zależności od przyjętej technologii tuczu, od układu budynku, od doświadczenia i chęci poświęcenia czasu przez hodowcę, możemy mówić o tuczu wstępnym, tuczu środkowym, tuczu końcowym, tuczu jednoetapowym, dwu, trzy, cztero, ale generalnie mówimy o tuczniku. Jeśli mówimy o zwierzętach utrzymywanych rozpłodowo, mówimy o lożkach remontowych, to już wytłumaczyliśmy i knurkach, natomiast od momentu pierwszego pokrycia lożka staje się lochą bądź maciorą. I teraz tak, wyróżniamy lochy prośne. Przez większość swojego czasu locha hodowlana jest lochą prośną. Wyróżniamy oprócz tego jeszcze lochę karmiącą, czyli ten okres 4 tygodni, kiedy produkuje mleko dla prosiąt. I mamy lochę jałową, czyli lochę w okresie pomiędzy odsadzeniem prosiąt a powtórnym pokryciem. Jeśli chodzi o knurki, stają się one knurami i są użytkowane rozpłodowo różnie w zależności od praktyki przyjętej na gospodarstwie. Z reguły stara się je żywić się bardzo oszczędnie energetycznie, bogato białkowo. Chodzi o to, żeby były w dobrej kondycji, ale nie przybierały za mocno na masie, ponieważ masa z reguły jest tym czynnikiem, który wyklucza knura z dalszego użytkowania rozpłodowego. Skoro mamy już omówione ogólnie nazewnictwo, powiedzmy sobie jeszcze o parę słów o budynkach, o pomieszczeniach. Wyróżniamy przede wszystkim porodówkę z kojcem porodowym, budką lęgową, czyli miejsce, gdzie na świat przychodzą prosięta, gdzie lochy trafiają na tydzień, 2 tygodnie przed porodem, gdzie panują specyficzne warunki, szczególnie jeśli chodzi o temperaturę, które umożliwiają w jak najlepszy sposób zabezpieczenie prosiąt przed stresem związanym z przyjściem na świat. Kolejnym budynkiem, pomieszczeniem jest warchlakarnia, czyli tam, gdzie trafiają prosięta odsadzone. Kolejnym jest tuczarnia. Oprócz tego wyróżnia się jeszcze tak zwany sektor krycia, sektor loch prośnych, przy czym prawidłowa organizacja sektoru krycia jest jednym z tajników sukcesu w hodowli. Każda z tych grup zwierząt, grup produkcyjnych wymaga innych warunków klimatycznych, innych pasz, innego sposobu żywienia, traktowania. I to postaram się etapami omówić w następnym nagraniu. Także dziękuję serdecznie, nie przeciągam. Do usłyszenia.